Wszystkim cześć. Dzisiaj, pamiętacie, w tamtym filmiku mówiliśmy, że wbijamy 100 pucharków na Colet. I właśnie w tym filmiku to zrobimy.
Pierwsza runda chyba będzie wygrana, no bo
No bo w sumie nawet...
lecimy po nich.
O kurde. Tak, uwaga, dobra, Lola ma tego piłkę.
Kurde. Ulta, więc za chwilę albo go wykorzysta na piłkę, albo go po prostu zużyje, żeby walnąć w jajeczko. Mamy tutaj <laughs> takiego star dropa i jak zostawicie lajka, to on będzie legendarny u was na koncie.
Jak zostawicie nam chociaż zrobicie, żeby mieliśmy 150 subów, to każdemu, kto został suba do Brawla, przyjdzie 10 legendarnych stardropów.
Mam. I ten, kto będzie miał najmilszy komentarz, ten dostaje od nas darmowy karnet zadymiarski.
No.
I będzie na specjał, to właśnie jedna osoba z komentarzy dostaje karnet. Proszę.
Jak uważacie, że my dobrze gramy w Brawla i poczęściej oglądajcie moje filmiki, więc robimy to dla was, żeby wam się spodobało, a nie dlatego, żebyście subskrybowali. A w sumie nie musicie subskrybować.
Ale jak wam się podoba nasz content, to możecie. I nas to bardzo zadowala, jakbyście chcieli. Patrzcie, jak ładnie sobie tą koletką jeżdżę. Patrzcie, pierwsza wygrana na niej. Łatwo było.
11 pucharów. Okej, Star Drop.
Opening star dropa jednego. Nie załaduję.
Uwaga, Star Drop.
I zagramy teraz sobie na solówce. W sklepiku coś mamy. To hiperdoładowanie. Ale ten Angelo jest bardzo ładny.
No i my chcieliśmy go kupić. Ciekawie, zgadnijcie, czy on jest epicki, rzadki, bardzo rzadki, czy legendarny, czy tam mityczny.
Napiszcie w komentarzu.
Napiszcie w komentarzu. Jak dla niektórych to jest trudne, a dla niektórych to jest łatwe. Bartek, nie szukaj. Uwaga, nie pokazuję. Nie pokazuję.
Dobra. A, czyli to ja sobie sprawdzę. Co?
Dobra. Okej.
Albo...
Już, już. Już możecie patrzeć.
I teraz gram Mortisem na pierwszym levelu. Będzie ciężko, ale go sobie ulepszę na
Drugi, na trzeci. Może na czwarty dawaj.
czwarty level. I zobaczycie, jak ja gram. Nie hejtujcie mnie, proszę, no bo ja nie jestem najlepszy, ale mam buntownika Mortisa na swoim koncie, więc jak chcecie serię z mojego konta, to zostawcie suba i lajka. Zaczyna się nam rundka. Oczywiście mamy dwa spajkusie. I oczywiście na początku celujemy na tego gaza. Zabity.
I teraz robię takie coś. Zlecimy sobie na tą Jackie.
Fajnie, co nie? Już zabił Bartek dwie osoby, trzy osoby, przepraszam. Zostało akurat trzy osoby. Czyli ile Bartek zabija osób, tyle zostanie.
Jak zabiję 10 osób, to
<laughs> Będzie życie życie.
Opar kubeczek.
Darmowy.
Bierę. Serio? Serio? Musieliście mi to robić. Bam.
O bubu.
Gdzie jest mój nowy Abobu? Abobus.
Kurde, ale chociaż drugie miejsce. Brawo, Bartek.
Ale pamiętacie, obiecywaliśmy wam, że na colet.
No chociaż 50 lajków.
Ale mamy opening Star Dropa.
Okej.
Teraz ty otwórz.
Raz. Okej, bardzo rzadko. 100 monet, ale to też nie najgorsze.
I gramy oczywiście na zadymie 5 na 5. Co tutaj masz?
Wbijamy w tej serii wbijamy 50 pucharków. Jak dacie chociaż pod tym wideo chociaż dwa lajka, no to wbijemy na niej 100 pucharków. Naprawdę.
A później i tyle, ile będzie lajków i subów, tyle wbijamy na niej pucharów.
No ale jak będzie maksimum, jak będzie chociaż 5 lajków, no to wbijamy na 100%. Wbijamy.
Tak, bo to jest dla nas bardzo dużo.
No jak dla nas, no bo wiecie, mamy mało tak lajków, może jesteśmy jeszcze dziećmi, na przykład Bartek ma 8, ja mam 9, ale chociaż.
Ale nie hejtujcie nas tylko, proszę. My to rozumiemy, że wam się nie podobają na przykład nasze filmy, ale wiecie, to dla nas to takie niemiłe trochę, Więc proszę nie hejtujcie mnie, jak coś źle zrobię, bo ja się bardzo staram.
Ej. My się staramy bardzo.
I chłop, za chwilę będzie opening kolejnego Stardropa i tego Stardropa niedługo jest koniec filmu, więc otworzymy go po film. Później w następnej części.
Sezonie.
A sezon ma 5 filmów, więc śpieszcie się na nasze nowe. Zostawcie suba i z dzwoneczkiem, żeby wam się wyświetlały.
I pamiętajcie, sezonów jest 3 sezony. I jakby jeżeli wszystkie te złączy, to będzie 15 serii. A jak będzie tam dużo lajków, na przykład z 20 lajków na każdy film,
Tak. To nagrywamy film, na którym wychodzimy na plac zabaw.
no.
I patrzcie, jaki teraz trickshot robię.
I pokażemy cały plac na Jordanku. Wie, może niektórzy mieszkają w Polsce.
Pokażę wam trickshot. Fajny bardzo trickshot. A nie, bo to teraz tak nie działa, bo nie mam Star Poweru. Na 100 lajków kupuję Star Power do Colet. Więc, ale najbardziej to wam się opłaca zostawić z dzwoneczkiem, żeby wam się wiadomość, żeby wam się nasze filmy pokazywały i żebyście nie musieli wchodzić, tylko po prostu wam się wyświetla i możecie już sobie oglądać. Więc jak wam się podobają nasze filmy, to zostawcie suba i nie hejt.
Uwaga! Do końca filmiku zostało 13 pucharków. <laughs> No bo to prawda.
Ej, no wy debile, no nie mili jesteście. No bo nie daliście ani jednego jeszcze raz. Czemu ja mam dwóch koni roboczych?
<laughs> No tutaj wiecie, jak gracie, zostawcie lajka lub napiszcie komentarze, jak mieliście takie coś, na przykład, że jak nagrywacie filmik, na przykład coś się wam tam stało, albo no wiem, na przykład wysyłacie jakieś filmiki na swój kanał, od razu zasubskrybuję. No bo wiecie, nie po prostu, bo wy mnie zasubskrybowaliście, poglądam wasze filmiki, nie będę was hejtował. Bo na przykład ja nie, nawet jakbym umiał hejtować, ja bym tego nie zrobił.
Ja też. Jak żebyście wy nas nie hejtowali.
No.
Dobra, wszystkim życzymy, żebyście nie byli chorzy i papa wszystkim.